To jest miejscowość Güimar. Tu będziemy przez 3 dni. Są ładne widoki na ładny wulkan. Tam są góry. A tam można zejść na dół do Barranco. A tam jest zakręt z palmami i chmury w górach. Po środku drogi łaził kogut, ale uciekł. Tu ktoś hoduje wino. Ale tam miejscowość przedzielona jest na pół Barranco. Bardzo ładnym zresztą, w którym tam się odbywają jakieś historie dziwne. No, Barranco jest bardzo ładne. Trochę śmieci. Kogut na dole w Barranco też jest. Czego nie widać. I tam w ogóle jest droga do tego Barranco, można tam wleźć, ale podejrzewam, że to teren prywatny, więc nie za bardzo. I tam droga nad Barranco, do której my dojdziemy i przejdziemy do centrum handlowo-komunikacyjnego. Tam jest jakaś wysoka góra daleko w tle. O, proszę, tu jest kogut. Lokalny śmietnik. Śmietnik, tak? Tutaj lokalna kura. Kolejna lokalna kura. No i jakieś takie mało oswojone te kury. I figi. Rosną figi. Figi jeszcze są mało, malutkie takie są te figi. Jeszcze nie dojrzałe. Cicho bądź kuro. I agawa za to wielka. Tak naprawdę mieszkamy w miejscowości Guaza. Bo miejscowość Güimar zaczyna się właśnie tu. I to jest most nad Barranco. Barranco jest tam. Zaraz zobaczymy je z drugiej strony. No więc tu jest widok na Barranco, a daleko widać morze. No taki ładny budyneczek. Nawet ma swoją historię. Ten dom się nazywa Casa de Santo Domingo. I tutaj mieszkał pan, który się nazywa Bernardo de Torres Marrero i de Ledesma. I to tyle. Bardzo ładny. I to jest ten dom z drugiej strony. Tutaj się mieści restauracja. Nazywa się Casona Santo Domingo. Niby jest hotel wiejski i restauracja, ale to wszystko jest zamknięte i zdaje się, że nie ma. I oczywiście jest tu kogut oraz kura z pisklaczkami. Proszę bardzo. One się na pewno będą bały. Już widać, że uciekają do mamy, do mamy. Kogut patrzy. No ale tam są.
Wejście do kościoła Santo Domingo w Güimar. Filodendrony, palmy. A to jest w ogóle plac, gdzie się mieści urząd miasta. I to jest urząd miasta. Flaga, <clears throat> która tam powiewa, to nie jest flaga Szkocji, ta pierwsza z lewej, tylko flaga Teneryfy. Identyczna zresztą. I rzeźba. No tak. I rzeźba ta, no proszę bardzo, Güimar, El Jordán de Tenerife. To chyba nawiązanie do rzeki Jordan, że tu się chrzci po prostu. Tak, tak, tak. To jest właśnie aluzja do funkcji ewangelicznej, jaką ta miejscowość przyjęła w ewangelizacji Teneryfy. W tym starym budynku mieścił się zakład fryzjerski, pelukeria New Look. Ale budynek nowego looku nie dostał. I tam mamy ten. No to kiedyś było naprawdę miasto, bo tutaj taka prawdziwa miejska zabudowa. Ten budynek jest na sprzedaż, jakby ktoś chciał go kupić. No i takie, no nieźle, nieźle się zapowiada. I jeszcze jeden ciekawy budyneczek. Taki. A my tam. Kolejne ładne budyneczki. No nawet się nie spodziewałem po tym miasteczku, że ono będzie takie, takie ładne. Takie ładne. I takie duże. Tu kolejny budynek. I tutaj parczek. I dalsza część zabudowy. Parking pod takim przenośnym dachem, a tam chyba kolejne baranko. I jeszcze taki ładny kościół. Na tle zachmurzonego pięknie nieba. Pomnik jakiegoś z otwartymi ramionami, może nawet Jan Paweł. Jeszcze taki miejski akcent kolejny. Naprawdę jest tu bardzo ładnie. Bardzo, bardzo ładnie, sam się dziwię. I jakiś taki święty kafelkowy. I kafelki naprawdę ładne. Nawet te ładne, ale od świętego też ładne. I kolejne budynki świadczące o miejskiej historii tego miasta właśnie. Miejskiej poczta.
A tam już drugi zakład pogrzebowy, który minąłem po drodze. I ani jednego, dwie kwiaciarnie były, ani jednego sklepu spożywczego. Dziwne. Karolina mówi, że to jakaś rzadkość, więc pokazuję wszystkim innym, dla których to też jest rzadkość. Tak wygląda budka telefoniczna. Żeby nie było, pomnik ogrodnika. Z bliska. Taki ogrodnik. Ma narzędzia pracy. Więc uważajcie. A tutaj kiedyś było kino. Bardzo ładny budynek. Takie bardzo ładne owoce. O, takie. Ma to drzewo. I ono wygląda bardziej z daleka. Wygląda tak. I jeszcze ładny budyneczek w innym, trochę zaniedbanym jednak mieście.